Hej, ja jestem Hacia, gramy dzisiaj w Junktopie z tymi kolesiami. <laughs> Przyda się.
Fajnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siema ludziska.
Tak. <laughs>
Jestem...
Hunt Showdown.
I nie wiem, po prostu będziemy robili głupoty jak e, tworzenie itemów, które nie mają sensu i tyle to o, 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 o to wiem, co tego odcinek.
Wow. Będziemy robić biznes. Będziemy sprzedawać gówno za miskę zupy.
Bałwani będziemy robili biznes. <laughs> Tak, możemy kupić jednego z trzech itemów, ogólnie się pojawią. Wymyślamy im jakieś śmieszne gówno, <laughs> które możemy zrobić po ten item. I potem jest profit. No. Nie zawsze. Wybierz mądrze. <laughs> Dobra, robimy to. E... Co to jest? Ja to aż pokażę na tym tym, na... Co to jest? Jakby ja pierdzielę. No, oczywiście, oczywiście kupuję to, jakby to jest najlepszy wybór dla mnie. Dziękuję. Dobra, chłopaki, teraz piszemy ogólnie ten, ten, e, nazwę dla naszego itemu, który właśnie wybraliśmy. <laughs> Dobra, e... <laughs> co to za gówno jest? Pierdzielę. Dobra, teraz piszemy dwa dziwne fakty, takie śmieszne o naszym itemie. Grupa pierwsza itemów, to jestem ja pierwszy jestem. E, więc e, <laughs> ja wam prezentuję oto, proszę państwa. A czekajcie, bo to zakrywa teraz ten. E, tak, to jest gnomowy łopeta. Fakt pierwszy. Łopeta przypomina siura, ale tylko się dokładnie przyjrzysz. Kolor różowy został wybrany dzięki jego męskości, bo wiecie, oczywiście kolor różowy się kojarzy z męskością i takimi innymi rzeczami, co nie? Więc tak, tak to właśnie działa. Dziękuję za uwagę bardzo i to było tyle. <laughs>
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznę tak. Czy chcielibyście mieć przyjaciela jako narkoman? No to Misiek Puchatek narkoman. Krok pierwszy. Misiek został stworzony ze stuprocentowej kokainy, a kartel go nienawidzi, ponieważ podjebał yy, kokainę im.
Super. Okej, świetnie. Dziękujemy.
Dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Zatem panie i panowie, chciałbym wam przedstawić in, intymny grzebyk.
<laughs> Jaki? No.
<laughs> Ciekawostka pierwsza. Czyści, czyści totalnie intymne części ciała, na przykład, na przykład dupę po, dupę po dobrym sraniu. Ciekawostka druga. Nie, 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 nie potrzebuje, nie potrzebuje codziennego czyszczenia. Ma, ma stały świeży zapach. I to było na tyle. Dziękuję za uwagę.
To po moim użytkowaniu już nie będzie taki czysty.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, chciałem zaprezentować yy...
Co to jest?
<laughs> yy, kibel celebrytów.
Damn.
Tak.
Co oni pan powie?
Yy, taka ciekawostka, generalnie tam się pieniądze wzięły, bo jakaś bogata osoba się tam wysrała, nie?
A. <laughs>
Tak, dotknięta przez inflację bardzo ubolewała, więc postanowiła się wysrać, żeby załagodzić swoim, swoim cierpieniom. Tak. Mm. A ponadto to jest idealny schowek na przetrzymywanie gównianej waluty. Ponieważ jak ktoś będzie szukać gównianej waluty albo brudnych pieniędzy, to nie będzie szukać w kiblu.
A.
Tylko pod kiblem na przykład.
W ludzkim sensie, nie?
Albo gdziekolwiek indziej. No, dokładnie.
No. <laughs> No dobrze.
Tak, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Boże, to teraz ja.
Proszę. Proszę, tak, teraz ty, teraz ty.
O.
Co na pani powie?
E, to jest wymyślona dziewczyna.
Tak wygląda właśnie.
Jest ona dla Discord, on jest ona dla Discord moderatorów i innych samotników, którzy nie mogą sobie znaleźć dziewczyny. Można się wykorzystać jak tylko chcesz, a ona się nie sprzeciwi.
Wow, what?
<laughs> I ona się nigdy nie sprzeciwi. Em, tylko nie przesadzajcie z tym. Jedyny minus jest taki, że jest łysa, ale można jej jakoś doczepić włosy. Em, no nie wiem, nic więcej nie mogę powiedzieć. Boję się was, jeśli to kupicie.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Koniec.
<laughs> Mi się to bardzo podobało ogólnie. Dobrze, to teraz głosujemy na najlepszy item. A nie, nie głosujemy teraz, czekaj. Czy głosujemy? Tak, głosujemy, dobra, nie jestem. No więc, e, gnomowy łopeta kosztuje, jest warty w sensie pięć głosów aż, pięć tysięcy. Dobra. <laughs> Misiek Puchatek, ile warty będzie? Zero gło... Ty, zero głosów, no znaczy w sumie to było trochę słabe, nie powiem. No, na tle innych podał trochę średnio. Cóż. Co dalej mamy? Intymny grzebyk Esona. Cztery głosy. O, nie jest najgorzej. Myślę, że Kibel ma szansę wygrać ogólnie, albo baba tam ta lalka dziwna. Ile to damy? Pięć, tak, to jest dobry wynik. I co? To tak, to musiało być dużo głosów, to jest sześć głosów, sześć tysięcy. No ale wywaliła aż osiem stów na zakup tego, więc no. No i tak nieźle. Dobra, jak tam punkty?
No, R ma tutaj problemy troszkę widać przez swoje wydatki. Nie były najlepszą oczywiście inwestycją, jak widać. Teraz kupujemy item po raz kolejny. Ale w trzech itemach e, teraz jest jeszcze mystery item. Jednym z nich oczywiście. No i tak. Mo mogą być gównem, mogą być czymś ciekawym. Zwykle są gównem. <laughs> Ale takie kupujemy, bo jest śmieszniej. Więc tak, robimy shopping. Kupujemy oczywiście mystery item, nie? Bro, what the fuck? <laughs> Co to jest niby? Nie wiem, jakie on to w ogóle opisać, ale nie, niech będzie dobrze. Piszemy, piszemy, piszemy.
Um, akurat może się to spodoba dla tych, którzy polubili moją lalkę.
No nie. No nie!
O, można w tym kroić ogórki. Um, I można to wykorzystać, wykorzystać dla naszego um, innego przedmiotu, wymyślana dziewczyna. Jest to dla fanów tej lalki. Um, ale prefer, um, wo, preferuję ba- y, używać tego nocą, bo jeszcze sąsiad wam wejdzie do domu. Um, jest to bardzo brudne, ale można to łatwo umyć.
Po prostu taka, po prostu to jest ten, ten zamykanie i co nie w piwnicy. Oczywiście.
No jak?
Dobrze, dobrze, dziękujemy bardzo.
E, to wszystko. Bakłażany też można kroić.
Okej, dziękujemy.
E, tak, to ja chciałem wam zaprezentować. <laughs> Chciałem wam zaprezentować. Chciałem, chciałem wam zaprezentować ja na drzewie.
O, co to jest? <laughs> Ja sobie.
To jestem ja na drzewie, tak. Tak, to jestem ja na drzewie.
No dobrze, dobrze.
E, idealny na wystawkę. Niszczy spoceńców, nienawidzi graczy li ligi z całego serca. Tak. I y, chciałem powiedzieć, że
O, dzięki. Brakowało tego słowa ogólnie.
y, ciekawostka numer dwa. Y, bardzo inteligentny.
<laughs> Nie!
<laughs> Odrzucił, odrzucił ludzkość, powrócił do małpy, tak. To tyle, dziękuję.
Dziękujemy bardzo panu. <laughs> Co jest? Dobrze, teraz ja, teraz ja mówię o swoim itemie. Proszę państwa, oto jest wielkanocna misa na jaja. Została stworzona przez świętego Mikołaja, aby kraść jaja króliczka wielkanocnemu. No, takie typowe, nie? Ale, co czego nie wiecie, w jajkach często znajdują się garnki i patelnie. Nie powiem do jakich celów. Dziękuję i do widzenia.
Witam ponownie. I tu muszę przyznać, no to, że, muszę przyznać to, że, no to, że produkty poprzednich zawodników mnie zwaliły z nóg, <laughs> również twój.
Witam, witam. <laughs> No nie!
Ale ja, no, no i myślę, że mój, że mój produkt będzie też, no, się też równie zwali z nóg, czyli przedstawiam wam, no, wam, ma, wam małpiego kruszyciela jabłek.
Jabłek.
Ciekawostka pierwsza.
Yy, ciekawostka pierwsza. Kru... Yy, no, no właśnie, kruszę jabłka po całości.
Jabłka kruszy, ja pierdolę.
Ciekawostka druga. Równie dobrze można ją użyć jako, jako ozdobna figurka kolekcjonerska. I to tyle.
Jabłkowa.
Dziękuję, dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Wam ostatni produkt nie mógł się, y, nie mógł się, y, zapre- y, nie mógł się podobać, ale ogólnie prezentuję wam teraz coś nowego.
Wow.
Lobotomię.
Nie! Nie lobotomię.
I uwaga, ma, uwaga, jest niestety ten produkt używany, ponieważ, ale poprzedni właściciel powiedział, no zdech i tyle.
No. No, okej. Fair.
I uwaga, kolejny fakt. Idealny dla ciebie i całej rodziny. Siostra nie chce ze mną już rozmawiać.
Mi się też.
Dobra, yy, pewnie, dobra, pewnie, dobra, pewnie nikt nie kupi, więc jest to nieśmieszne, dobra.
<laughs> Po prostu zniknął. To był całkiem, do, całkiem item swojej warty ceny, myślę. Spodobał się. Następny, to, to był mega dobry <laughs> item. Szczególnie dzięki jego prezentacji. Ta prezentacja ogólnie mm, super była. Polecam bardzo. Co mamy dalej? No, moje było trochę średnie raczej. No, nie, moje nie było zbyt dobre, bo nie miałem pomysłu prawie w ogóle. No i też dostałem taki słaby item z tego mystery jednak itemu, nie? No. To było i tak według mnie lepsze od mojego właśnie, no cztery K to i tak było lepsze od mojego wszystko, więc no, tak. No. Jeden głos. No. To nie był naj-, to nie był najlepszy item po prostu. Jak, mo-, może jakbyś, może jakby to lepiej trochę wymyślić, to wiesz, może. Wtedy może było lepiej. No trochę słabo ogólnie. No dobra. No cóż, jeżeli się z tego R nie wykaraska, to będzie mi wisił po tej grze sto sześćdziesiąt dolarów. Tak to działa dokładnie. Pamiętajcie. <laughs> Może i tego nie było w umowie, ale no tak, nie musi być. Teraz musimy napisać. <laughs> Już mi na P W pisze! <laughs> Okej, dobra. Anyway, e... teraz tworzymy nazwę kolekcji dla, dla swojego itemu. Nazywamy ogólnie kolekcję itemu. Itemów dwóch, no tak. E... Myślę, że, myślę, że ten, ten. Tak, myślę, że tak. Więc teraz zaprosimy każdego na naszą, ten, ten, naszą scenę. Bo już ogólnie było po, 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 poza to na, na, na,
Ej, nie, nie powiedziałeś mi tego! Nie powiedziałeś mi tego!
Hacie, nie!
Podpisywałeś, podpis, podpisywałeś umowę, wiedziałeś, co na co piszesz. Podpisywałeś kontrakt.
Nie, nie ma tego umowie! Mogę mi podpiąć!
A o co chodzi?
Podpisywałeś kontrakt, wszystko było w umowie, ja nie, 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 nie,
O co chodzi?
A dobra, dobra.
nie.
O co chodzi?
Dobrze, Monkey Noises.
No.
Pasuje całkiem. Zestaw <laughs> limitowany, limitowany, patrzcie.
Zostaw.
Wow, dziecka Ksawerego, dobra. <laughs> Od święta ja jest tego.
Jezu.
Boże!
Nieprawda, ja nikogo nie skamuję.
Smakuje.
To, to, to jest dobry set.
Nie, no ja... Ja kwituję, nie, ja kwituję!
To jest dobry set dosłownie.
Nie, ja wychodzę! Znowu, kurwa, nie!
O mój Boże.
No, a kto wygrał tą rundę? Kokosowy. <laughs> czternaście tysięcy dwadzieścia. I ma dziwne kolana znowu.
Ej, bo ci kolana zwisają.
<laughs>
No.
Dobra,
To
No jakie...
spoko.
chyba do lekarza się trzeba iść.
Ja jakie kurwa łydki miał.
Ja pierdolę.
Technik informacji.